Przypadki miłosne.
Przypadki miłosne. Wiola Nowacka.
I Ania Skoczek. Cześć Wiolu.
Cześć Aniu.
Cześć wszystkim.
Trudny temat dzisiaj mamy.
Trudny temat, ale zanim do tego trudnego tematu dojdziemy, to na początek jeszcze chciałybyśmy Wam przypomnieć o tym, że startujemy w konkursie na podcast roku 2023.
Ach, no przecież.
<laughs> I równolegle do tego konkursu trwa głosowanie publiczności, gdzie można zostawić swój głosik i można na nas zagłosować w kategorii lifestyle.
Mhm.
Za każdy Wasz głos i za każde kliknięcie będziemy bardzo, bardzo dziękuję.
Bardzo wdzięczne.
Prosimy.
<laughs> Prośbujemy.
<laughs> Prośbujemy, tak. I bardzo Wam dziękujemy za to, że już oddaliście i oddałyście na nas swoje głosy. Bardzo Wam dziękujemy za wszelkie sygnały od Was, za maile, wiadomości, komentarze, ponieważ właśnie z tych wiadomości i komentarzy bardzo często czerpiemy inspirację do nagrywania kolejnych odcinków, a czasami realizujemy Wasze prośby wprost. I ten dzisiejszy odcinek będzie właśnie taką realizacją prośby wprost, gdzie jedna z naszych słuchaczek, bodajże na YouTubie, w komentarzu poprosiła nas o to, żebyśmy nagrały odcinek dotyczący tego, jak molestowanie seksualne może wpływać na budowanie związków w dorosłym życiu. Temat jest trudny. Tu nie będzie ani śmiesznie, ani wesoło, ani nie będziemy się kulać ze śmiechu, bo nic tutaj takiego radosnego nie ma.
Mhm. Mhm. Będziemy tu edukować głównie dzisiaj.
Tak, też zdajemy sobie sprawę z tego, że takie odcinki są potrzebne i takie problemy w życiu dorosłych ludzi i w życiu dzieci czy dojrzewającej młodzieży się zdarzają i one mocno rzutują na to nasze życie, na to, jak ono przebiega, jak właśnie budujemy związki, jak układamy nasze relacje z partnerem, z partnerką już w tym dorosłym życiu. Także dzisiejszy odcinek o tym molestowaniu seksualnym i jak ono może wpływać, czy mogło wpływać, jakie może mieć konsekwencje, jakie może mieć skutki w dorosłym życiu i jak może przekładać się na nasze związki, no to właśnie ten temat dzisiejszy i zachęcamy do odsłuchu. Nie będziemy już tu owijać w bawełnę i przedłużać bardziej. Także Wiolu, proszę Cię, powiedz mi, jak molestowanie wpływa na nasze dorosłe życie.
Należy zacząć od początku, zanim będziemy mówili o skutkach w dorosłym życiu. Chciałabym uwrażliwić na definicję molestowania seksualnego.
Zanim zaczniemy analizować dokładnie to zjawisko, to może powiedzmy, czym to jest, jak to mogło wyglądać, jakie są scenariusze możliwe tego, co mogło się nam w życiu tym dziecięcym bądź młodszym po prostu przydarzyć.
Mhm. Mhm. Molestowanie to trauma związana z doświadczeniem seksualnym, na które jako dzieci nie byliśmy gotowi. To ma bardzo wiele oblicz. Zwykle ludzie myślą, że molestowanie koniecznie musi oznaczać niechciany dotyk, czyli intymny, albo penetrację. Natomiast traumę może wywołać każdy niechciany dotyk, ale także sytuacja, której byliśmy świadkiem, albo przekaz słowny, który był do nas kierowany, zazwyczaj też w tajemnicy, tak?
Czyli może być tak...
Związany z seksualnością, mówimy o tym, tak?
Aha, poczekaj, czyli może być tak, Wielu, że zupełnie molestowanie seksualne nie dotyczyło nas jako dzieci, tylko byliśmy świadkami, widzieliśmy taką sytuację i to już powoduje traumę, którą można traktować tak samo jak molestowanie seksualne, to wymierzone i to, które odbyło się z naszym udziałem?
Mhm. Mhm.
Tak, na przykład gdy byliśmy świadkami, że na przykład nasz rodzic był gwałcony. Ale mówię o takiej skali zdarzeń, jak na przykład, gdy dorosły w tajemnicy przed innymi opowiadał o czynnościach seksualnych dziecku, czyli nam. Gdy na osobności obnażał się przed dzieckiem lub masturbował. Gdy dorosły skłaniał dziecko, czasami po dobroci, do seksualnych czynności z innymi dziećmi, no, do masturbowania się nawzajem albo do dotykania. Gdy dorosły skłaniał dziecko do rozbierania się i wtedy patrzył albo fotografował. Gdy dorosły pokazywał dziecku treści pornograficzne. Są to takie sytuacje, które w taki sam sposób jak niechciany dotyk czy gwałt mogą dezorganizować układ nerwowy, czyli powodować psychiczny wstrząs, o którym zaraz powiem w szczególności, jak do niego dochodzi.
Powiedz mi, Wiolu, bo jeszcze wspomniałaś o tym byciu świadkiem, a czy na przykład puszczanie dziecku, czy dziecko, które przez przypadek zobaczyło jakiś film z brutalną sceną gwałtu, również może powodować traumę?
Może, tylko to już jest taka skala zdarzeń, które mogą, ale nie muszą traumatyzować, ponieważ gdyby nie było tam innego dorosłego, to ma swój inny jakby potencjalny wymiar do traumatyzowania.
Okej. Rozumiem.
Natomiast tu mówimy o takich zdarzeniach, kiedy bardzo prawdopodobne jest, że w wyniku interakcji, takich interakcji dorosłego z dzieckiem nastąpi wstrząs psychiczny i nastąpi to uwikłanie w emocje, o których zaraz powiem. To szczególne uwikłanie, które charakteryzują molestowanie seksualne. Czyli warto jest to wiedzieć, żebyśmy nie bagatelizowali tej roli takich doświadczeń w naszym życiu, jeśli je mamy.
Mhm, tak, i żebyśmy nie machali ręką na to, że nikt mnie nie zgwałcił, to nie było molestowanie, ani nie mam traumy i tu się nic nie wydarzyło.
Tak. To opiszę teraz, co wtedy w takich zdarzeniach dzieje się wewnątrz dziecka, czyli w jego układzie nerwowym. Dziecko doświadcza lawiny odczuć i myśli, często ze sobą bardzo sprzecznych. Na przykład dziecko może czuć strach i przerażenie, kiedy ta sytuacja jest zagrażająca jemu bezpieczeństwu. Są takie możliwości, kiedy była obca osoba na przykład. Z tego strachu może doświadczać zamrożenia, czyli które je paraliżuje, unieruchamia. Mamy wstyd, taka kluczowa emocja, bo czuje, że ta sytuacja, na którą to dziecko nie jest gotowe, jakby przekracza jego granice. I ten wstyd, a zarazem zaciekawienie, to jest właśnie ten cringe. Dziecko się wstydzi, bo czuje, że coś jest to nie w porządku z tym, ale zaciekawienie zawsze dziecku towarzyszy w nowych sytuacjach. To jest nowa sytuacja, a dziecko z natury swojej jest ciekawe, a więc ta ciekawość jakby każe mu się angażować w cokolwiek, co dorośli tam nie przynoszą do jego życia. Dzieci z natury po prostu są ciekawe.
Mhm.
Lubią doświadczać też atencji, a molestujący zazwyczaj okazuje jakąś atencję. Nie mówimy o przemocy, o przemocowych.
Nie mówimy też o dzieciach, które mają 3 do 5 lat, tylko mówimy o dzieciach, które mogą mieć równie dobrze, nie wiem, 13, 14, nie?
Tak, okazuje uwagę, tak? Dziecko się zaciekawia, zarazem czuje ten wstyd, często czuje też właśnie strach, że to jest nowe i bywa, że czuje też złość. Złość jest bardzo fajną emocją, która służy dorosłym ludziom do stawiania granic, tak? Także dziecko czuje przez ten wstyd, że granica została przekroczona, ale złość właściwie nigdy nie może się tam przejawić jako energia do stawiania granic, bo dzieci nie wiedzą, gdzie mają granice. One się tego dopiero uczą I w dorosłości wiedzą. Natomiast w tym momencie ta złość jest taką wielką energią sprzeciwu, która zostaje zamrożona, jakby unieruchomiona wewnątrz ciała. Dziecko nie może skorzystać z tej energii do obrony i zostaje w takim klinczu emocji, które właściwie, ja to nazywam, stawiają nas bez wyjścia. Tak? Układ nerwowy jest, jakby poddaje się, mówi, jest tak przytłoczony, że to zdarzenie musi w jakiś sposób zostać opanowane, rozładowane, żeby dziecko nie uległo wstrząsowi. Od wstrząsu możemy umrzeć.
No tak, bo tu mamy tak, nie powiedzą dzieci nikomu, bo się wstydzą, a tym bardziej, że mają w sobie to przekonanie, że kurczę, z jednej strony czuję, że coś jest nie tak, z drugiej strony mnie to ciekawi, to jeszcze jestem gorszy i to jest moja wina, że ja po prostu do tego doprowadziłem.
Mhm. Tak. Mhm. Ciekawi. Tak, poczucie winy. Tak. Mhm. Mhm.
Także to musi być faktycznie taki koktajl dramatyczny.
Mhm.
Czy...
Koktajl, takie zakleszczenie w tych uczuciach, one nie dają możliwości ruchu, tak?
Ruchu. Ani powiedzenia nikomu, bo to absolutnie wyklucza to wszystko, co tam się wydarzyło, wyklucza, żeby komukolwiek powiedzieć, bo jest w stanie nas ocenić, nie?
Tak. Tak. Wygrywa wstyd zawsze i poczucie winy. A zatem trzymają dzieci to w tajemnicy. Często są do tego zobowiązane przez napastnika, ale bywa, że nie. Więc dzieci same z siebie trzymają to w tajemnicy przez ten wstyd i poczucie winy. No, część tych uczuć jest wyparta. Na przykład złość jest wyparta, bo tak musi być. Czyli zobacz sobie siłę tych wypartych emocji. Jak zobaczymy, ile tam tego jest, trauma zatem jest schowana. Schowana w mózgu i schowana w ciele.
Bo najłatwiej, tak, bo to jest w sumie chyba jedyne wyjście, nie?
Mhm.
Żeby spróbować zapomnieć o tym, co się stało.
Tak. Tak, trauma musi być schowana przed świadomością, bo z takim koktajlem sprzecznych uczuć nikt nie zdołałby zorganizować zdrowej osobowości i zdrowo wzrastać. Więc to wspomnienie jest pofragmentowane i spakowane w części nieświadomej mózgu dla bezpieczeństwa dziecka i często do dorosłości nie mamy z nim żadnego kontaktu, żadnego, czy nie mamy, możemy w ogóle tego nie pamiętać, albo mamy cząstkowe wspomnienia w postaci flashbacków, czyli uczuć albo obrazów takich migawek. Jest to głęboko zakopane dla naszego dobra. I ważne jest, żeby wiedzieć, żeby nie bagatelizować roli traumy, że jak mamy takie flashbacki i mamy takie uczucia, które spadają na nas ni z tego, ni z owego i są nieadekwatne do jakichś bodźców zewnętrznych, które nam wywołują tamte wspomnienia, to to jest taki moment, czerwone światełko, żeby sobie uzmysłowić, że może jesteśmy ofiarą traumy.
To może też raz na zawsze powiedzmy to, że dopóki dziecko nie przejdzie tego okresu dojrzewania, dopóki nie osiągnie wieku, nie wiem, 16, 17 lat, to ono nie jest gotowe na miłość w tym sensie, w jakim są gotowi dorośli ludzie.
Mhm.
I ono jest stworzone do tego, żeby zdobywać te doświadczenia i bawić się lalkami albo czytać książki, a nie całować się i przytulać na przykład z dorosłym mężczyzną, bo to jest coś, co powoduje właśnie to, o czym wspomniałaś wcześniej.
No tak. Mhm. No tak. Nawet jeśli nasze ciała dorastają trochę wcześniej, dojrzewają, to nie oznacza, że jesteśmy w wieku 12-13 lat gotowi na seks.
Psychicznie.
Psychicznie.
I w ogóle na zbudowanie takiej relacji damsko-męskiej z osobą.
Mhm. No tak. Mhm. Na budowanie więzi, tak? Z inną płcią.
Jeśli się takie zdarzenie w życiu młodego człowieka, młodej kobiety czy młodego mężczyzny, chociaż tutaj rzadziej pewnie chłopcy padają, też padają.
Mhm. Statystycznie rzadziej, ale jednak. Tak.
Mhm. No to jeśli to się przydarzy w życiu tym dziecinnym, no to jakie to ma potem przełożenie na dorosłe życie i życie w związkach, budowanie już tych relacji damsko-męskich, które powinny być zdrowe, A są?
Mhm. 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 Nie są. I właśnie pomówmy sobie o tym, żeby zobaczyć, jak nie są, czyli co dorośli tak naprawdę przejawiają w swoich zachowaniach i postawach względem relacji i względem seksu w dorosłości, żebyśmy mogli zauważyć, w jaki sposób ta trauma wpływa. Jest takich 5 mechanizmów, o których ja tu lubię mówić i teraz jest czas, żeby o tym znowu opowiedzieć. 5 mechanizmów, które pozwalają dziecku, które jest ofiarą molestowania, uporać się z przytłoczeniem tamtymi emocjami, o których mówiliśmy. 5 mechanizmów, pomówię pokrótce o każdym z nich, jednocześnie przedstawiając, jak on się przejawiać może na dorosłe życie. Pierwszy, najmłodszy tak, mechanizm, czyli mechanizm lgnięcia, polega na tym, że ofiary molestowania często jako dorośli idealizują toksycznych partnerów, czyli potrzebują przywierać albo wybierać partnerów, którzy ich źle traktują, ale zarazem też oni mają wielką potrzebę przynależenia, czyli rozpaczliwa potrzeba bycia w związkach, brak samodzielności takiej, lęk przed porzuceniem, zarazem właśnie wybieranie partnerów, którzy są, z grubsza mówiąc, toksyczni. Taki rodzaj uzależnienia od więzi toksycznej.
Czyli jeśli trafimy na dobrego partnera i dobrego człowieka, to on nie będzie nas tak za bardzo podświadomie interesował.
Tak. Tak. Ponieważ nasz schemat bycia uwikłaną w tamtą przemoc seksualną każe nam właśnie tym mechanizmem lgnięcia, by przywierać do osoby, która nas skrzywdziła. Paradoksalnie wydaje się to zupełnie bez sensu, ale ten mechanizm tak działa. Drugi mechanizm uległości, czyli oparty na wstydzie. W dorosłym życiu takie osoby czują przewlekły wstyd, często zupełnie nieadekwatny, ciągłe poczucie winy, poczucie gorszości,
Wstydzenie się za kogoś, tak?
wstydzenie się też za kogoś, tak? Poddawanie się niechcianym praktykom seksualnym ze strony mężczyzn, czyli uleganie, ale takie poczucie, że trzeba ulegać, żeby zasłużyć na miłość, poświęcać się. To też bardzo typowa postawa tego mechanizmu ulegania, ponieważ w traumie zawsze ten aspekt musi nastąpić.
No tak, bo musieliśmy, żeby przeżyć.
Musimy ulec, żeby przeżyć, przetrwać, nie mogliśmy się sprzeciwić. Mamy mechanizm zamrożenia, czyli mechanizm dysocjacyjny. U dorosłych przejawia się to awersją seksualną, ale też brakiem odczuć w ciele, czyli zupełny brak satysfakcji seksualnej. Tak jakby ciało nie czuło pobudzenia seksualnego, podniecenia. Bardzo często
To jest związane właśnie też może z tymi wyrzutami sumienia, których doświadczyliśmy, że wiemy, że nie może nam być dobrze, bo to złe?
to wszystko jest tak naprawdę się... To jest już bardziej mechanizm tamten, wiesz, bo on myśli, że jesteśmy ten, a ten mechanizm się po prostu zamraża.
Aha, okej. Okej.
Odcina nas od czucia i myślenia. Trochę jak zombie. Tak jakby ciało było sparaliżowane, niezdolne do odczuwania. Mechanizm ucieczki, czwarty, przejawia się w unikaniu seksu. Unikaniu na wszelkie sposoby, ale też unikanie bliskości.
Relacji, związków.
Tak, ponieważ relacja to zagrożenie. Skłonność do porzucania partnerów, którzy okażą miłość. Czyli niemożność jakby bycia w związkach, w którym ktoś okazuje miłość.
I jest dobry.
Jest dobry. Unikanie seksu, unikanie bliskości. Te dwa mechanizmy zamrożenia i ucieczki bywają mylone z niskim libido. Ludzie mówią, o mam niskie libido, bo tak to wygląda. Tu nie czujemy, tu nam się nie chce. To nie musi tak być. Ja mówię, i czasami jest tak, że rzeczywiście ciało jest tu odrętwiałe, ale nie dlatego, że mamy coś biologicznego nie tak z nami, tylko że nasza trauma pamięta, że każdy rodzaj bliskości oznacza taki paraliż emocjonalny.
Jakiś szok dla organizmu.
Tak.
Mhm.
I wybieramy właśnie takie coś. No i mamy mechanizm walki, czyli naszą tam zamrożoną złość, czyli zamrożoną potencjalną reakcje obrony, ochrony i ataku. I mając ten mechanizm walki, to mamy takie coś jak postawa pogardy względem płci przeciwnej, tak? Skłonności sadomasochistyczne w seksie, dominacja, postawa atakująca, niekontrolowane wybuchy złości, takie nieadekwatne. To jest nasz ukryty wojownik, który jest zamrożony i nam wymyka się spod kontroli.
Wtedy musiała ta złość zostać tak stłumiona w zalążku i teraz nie wiadomo, kiedy wybuchnie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, nie umiemy się z nią obchodzić i ona, jakby ta złość stara się tak.
Mhm. Wybucha znienacka. Mhm.
Mhm. Ale też skłonności do autoagresji tam też są, czyli nie tylko na innych, ale na siebie.
Czyli też krzywdzenia siebie, tak?
Tak, dlatego też mówimy o tych sadomasochistycznych skłonnościach w łóżku. No i bywa tak, że ofiary molestowania mają wszystkie 5 mechanizmów czynnych.
O rany.
Ale jest tak, że ludzie żyją na tych 5 mechanizmach. Mówimy o tym dlatego o 5, żeby wiedzieć, że w 5 można szukać i im mamy więcej tych mechanizmów czynnych, tym bardziej prawdopodobne, że to na nas wpływa w ogóle, że tamto zdarzenie naprawdę przekłada się na nasze funkcjonowanie obecne.
Tym większa, tak, tym opcja. Tak, tylko przy okazji traum, na przykład jak zrobiłyśmy też taki odcinek o samych traumach wielu, to mówiłaś, że często nie mamy o nich zielonego pojęcia. To na podstawie tych mechanizmów diagnozujemy się, że może być z nami coś nie tak?
No choćby, jeśli mamy taki stosunek do seksu, tak, albo walczący, albo unikający, albo właśnie samopoświęcający się, to już jest to znak, że nasza przeszłość może być skażona.
Tak jak też wspomniałaś, że niektóre traumy tak można pamiętać fragmentarycznie, czyli jakoś tam cząstkowo mieć jakieś takie przebłyski, no ale niektóre są tak głęboko zakopane, że po prostu jeśli spytałabyś się o dorosłej kobiety o doświadczenia seksualne, czy jakieś molestowanie seksualne w tym życiu młodzieńczo-dziecięcym, to by powiedziała nie, no, nic takiego się nie wydarzyło nigdy.
Mhm. Mhm. To jest oczywiste, że one są po to w niepamięci, żeby nas chronić. Natomiast mówimy tu o czymś takim, że mamy taką naturalną zdolność do przypominania sobie tego, co nas uwarunkowało, jeśli wchodzimy w środowisko potencjalnie leczące, tak, i stwarzające możliwości do reorganizacji. Więc często jak zaczynamy o czymś myśleć, czytać o czymś, nasza podświadomość jakby dąży też do zbierania materiałów, o zobacz, posłuchania podcastu o tym, albo poczytania książki, to jakby ta mądrość wewnętrzna chce być wysłuchana i zaczyna to z nas wychodzić.
Mhm. Przerobione. Mhm.
Tak, nie da się tego wydłubać sztucznie, powiedzieć, skoro nie pamiętam, no to jak, nie mam możliwości wydłubania, ale tak?
To chodź, to jak ty nie pamiętasz, to ja z ciebie to wydubię.
Aha, to ja ci powiem, tak to się nie robi, tak?
Mhm.
Żaden psychoterapeuta nie ma takich narzędzi. Czyli z kompletnej nieświadomości do odkrycia świadomości też możemy wykonać pewną podróż, w wyniku której właśnie przez tą podróż, przez tą gotowość do czytania, słuchania, do zastanawiania się, bywa tak, że to zaczyna się odsłaniać. A jak się odsłoni, to już mamy jakiś fragment wspomnienia i to już wystarczy, żeby leczyć traumę. Fragment wspomnienia. Choćby to był jeden obraz.
Można powiedzieć, że te doświadczenia z dzieciństwa rujnują związki w dorosłym życiu. Wszystko, co tu powiedziałaś, no jednoznacznie wskazuje, że tu o szczęściu w związku no nie ma mowy.
Mhm. To oczywiste, że będziemy żyć w ten chaotyczny sposób, mechanizm przez mechanizm, tak, który nie pozwala ludziom, kobietom, mężczyznom żyć pełnią życia. Żyjemy tak jakby z jakąś przesłoną, albo żyjemy w pewnych chaotycznych reakcjach własnych, które bywają przez nas samych niezrozumiałe. Dlaczego raz zachowujemy się jak te, które atakują, a raz te, które ulegają, a raz które uciekają. I tak to jest takie dziwne czasami dla nas. Mówimy, o, mam taki tutaj wewnętrzny chaos, że nie wiem, co jest grane. Jakby trudno czuć się sobą.
Czyli już tylko to może być takim zapalnikiem do tego, żeby pójść na terapię i zadać to pytanie, nawet nie wiedząc, nawet nie mając podejrzeń, jaka może być odpowiedź, że zasiadłabym na kanapie u ciebie i powiedziała: Pani Wiolu, proszę mi wytłumaczyć, dlaczego ja tak robię.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
I podaję ci zestaw dziwnych zachowań, które same zaczynają być niepokojące dla danego człowieka, klienta, pacjenta.
Mhm. Tak, ja nie zgaduję od razu dlaczego, bo nikt tego nie zgaduje, tylko prowadzimy wspólnie rozmowę tak, żeby te odpowiedzi same gdzieś tam przyszły z czasem. Najpierw kontaktujemy się tylko z objawami, to jest oczywiste. Czyli te objawy w tych 5 mechanizmach bywają bardzo bezsprzeczne i powodują wewnętrzne konflikty i z tym ludzie przychodzą. Nawet jak zapytają, dlaczego tak robię, no to ja zapraszam wtedy w tą podróż, a nie odpowiadam dlaczego.
Wiolu, powiedz mi, jak długa jest walka z traumą? Jak długie jest przywracanie normalności w życiu po tym, jak już zdamy sobie sprawę z tego, że doświadczyliśmy traumy i będziemy chcieli się z niej odwikłać?
Ja lubię nowoczesne metody pracy z traumą oparte na wiedzy neurobiologicznej. Mówiłam już o tym kilka razy w naszych podcastach, ale jeszcze raz o tym powiem, że metoda ruchów gałek ocznych, zwana EMDR,
To jest taka metoda, w której nie trzeba gadać, nie?
taka, której prawie w ogóle nie trzeba gadać, ponieważ stymuluje się nerw wzrokowy w pewnych sekwencjach podążania za punktem, który przebiega w prawo i w lewo. To jest takie techniczne, natomiast...
Techniczne, ale można powiedzieć mechaniczne przywracanie równowagi w mózgu.
Tak, ta metoda naprawdę działa świetnie i bardzo jest szybka i skuteczna. I od kilku do kilkunastu sesji można całkowicie odwrażliwić wspomnienie i je przeformułować na takie, które nie wywołuje trudnych myśli ani odczuć. Więc uważam to za bardzo skuteczne, jeśli od kilka do kilkanastu sesji można to zrobić.
Mówiąc o tak olbrzymiej wyrwie w życiu i takiej dziurze, jak trauma związana z molestowaniem seksualnym, będąc dzieckiem.
Uważam, że świetnie się stało, że te metody są dzisiaj tak popularne.
No słuchaj, tak jak zaczęłyśmy ten odcinek mówiąc o tym, że jest trudny i nie będzie w nim wiele radości, to wydaje mi się, że końcówka dosyć jest optymistyczna, że nie ma takiej traumy, tak, z której nie można byłoby się wygrzebać, a szczególnie wygrzebać do tego, żeby prowadzić nowe, szczęśliwe życie na przykład w związku z partnerem, z partnerką i cieszyć się swoimi ciałami i, tak jak powiedziałaś, seksualnością, czerpiąc z tego życia naprawdę taką wielowymiarową przyjemność.
Tak, że są narzędzia. I cieszyć się seksualnością.
Także co, no pozytywnie na końcu się zrobiło, nie?
Tak jak to my zwykle.
No, <laughs> tak. Mamy nadzieję, że dokładnie, że pomimo tego, że zdajemy sobie sprawę z tego, że w waszych życiach mogło przytrafić się mnóstwo bardzo ciężkich doświadczeń, to pamiętajcie, że nie ma takiej czarnej dziury, z której nie da się wyjść.
Lubimy zasiewać optymizm.
Po prostu.
Zwłaszcza idąc do mądrego terapeuty, który ma nowoczesne narzędzia psychoterapeutyczne.
I zaczynając od tego, żeby zastanowić się nad swoim życiem, nad swoimi wyborami, nad tym, z czego one wynikają, czym są powodowane, jeśli sprawiają nam w życiu trudności te nasze decyzje albo powodują jakieś problemy. Także dziękujemy Wam bardzo za ten temat podesłany. Prosimy o więcej. Lubimy mierzyć się z...
Tak, stawiamy czoła <laughs> najtrudniejszym wyzwaniom.
Tak. <laughs> Dla nas nie ma trudnych tematów, tylko są wyzwania takie, żebyśmy mogły je zrealizować z myślą o Was i z myślą o tym, żeby było krótko, zwięźle i na temat w takiej krótkiej pigułce, mimo wszystko, jakim jest nasz podcast Przypadki miłosne.
Dziękujemy Wam.
Bardzo Wam dziękujemy i będziemy wdzięczne za wszelkie okazy sympatii, od łapek przez serduszka, gwiazdki, komentarze, wiadomości na Messengerze. Możecie do nas wysyłać również maile. Czekamy na Was do 11 listopada.
Oj, to pada. I tam jeszcze, bo mi się przypomniało, że nie podałaś na początku strony, przez którą możecie zagłosować na nasz podcast, który startuje w konkursie na podcast roku do 11 listopada na stronie.
<laughs> www.podcastroku.pl. Podcast pisany z angielskiego, czyli podcast.
Więc czekamy sobie do 11, liczymy na Was.
Tak, mamy nadzieję, że tam licznik naszych głosów po prostu już się grzeje.
Tak, żeby ta wiedza trafiła do jeszcze szerszego grona zaciekawionych rozwojem osób.
Bardzo Wam dziękujemy, że jesteście z nami i do usłyszenia w następnym odcinku Przypadków.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia też, trzymajcie się. <laughs>